Miłość, której szukasz. Biblia i wiara. Czujesz się czasem samotna? Szukasz miłości, ale ciągle jej nie znajdujesz? A może nosisz w sercu ranę, której nikt nie potrafi uleczyć? Wiesz, że jest ktoś, kto od zawsze cię kocha. Dziś odkryjesz trzy najważniejsze słowa Jezusa o miłości. Ale uważaj, jeśli pozwolisz, by dotknęły twojego serca, już nigdy nie będziesz taka sama. A jeśli czujesz, że czegoś ci brakuje, jeśli szukasz miłości, która nie zawodzi, to ten film jest właśnie dla ciebie. Ostatnie słowo może cię naprawdę zaskoczyć. Obejrzyj do końca i dowiedz się, jak te trzy ważne słowa mogą przemienić twoje serce na zawsze. A jeśli chcesz odkryć więcej, to pobierz teraz mój darmowy e-book 3 sekrety prawdziwej miłości i piękna. Znajdziesz w nim praktyczne wskazówki, jak budować relacje z Bogiem, kochać siebie i doświadczać Jego miłości w codziennym życiu. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Trzy słowa Jezusa o miłości. Słowo pierwsze. Kochaj. Będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca, z całej duszy i z całej myśli swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Ewangelia Świętego Mateusza. Pierwsze najważniejsze słowo to kochaj, ale nie tak, jak uczy świat. Nie na zasadzie kocham cię, dopóki wszystko jest dobrze. Jezus mówi o miłości, która nie zna granic. Miłości do Boga, do bliźniego, ale też do siebie samego. Może myślisz, że nie zasługujesz na miłość, ale Bóg już cię pokochał, zanim jeszcze się narodziłeś. A teraz pyta, czy ty potrafisz kochać innych tak, jak On kocha ciebie?
Czy czujesz, że miłość, którą dajesz innym, jest prawdziwa? Napisz w komentarzu, proszę, czym dla ciebie jest miłość. Chcesz nauczyć się kochać siebie i innych tak, jak uczył Jezus? Pobierz mój darmowy e-book 3 sekrety prawdziwej miłości i piękna. Znajdziesz w nim biblijne wskazówki, które pomogą Ci otworzyć serce na miłość Bożą. Link znajdziesz w opisie. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Gdybym posiadł dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i wszelką wiedzę, i wiarę miałbym taką, że góry bym przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13. Słowo drugie. Przebacz. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Ewangelia Świętego Mateusza. Drugie słowo Jezusa to przebacz. Brzmi prosto, ale wiemy, jak bardzo może być trudne. Jak wybaczyć komuś, kto nas zranił? Jak zapomnieć zdradę, oszustwo, niesprawiedliwość? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jezus mówi jasno, jeśli chcesz, by Bóg przebaczył tobie, najpierw sam musisz przebaczyć innym. To nie znaczy, że masz zapomnieć, ale masz pozwolić Bogu uleczyć swoje serce i uwolnić się od ciężaru urazy. Czy nosisz w sercu coś, co trudno ci wybaczyć? Napisz w komentarzu przebaczam, jeśli chcesz, by Bóg pomógł ci w tym procesie. Słowo trzecie. Dawaj. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Dzieje apostolskie.
Trzecie słowo Jezusa to dawaj. Czy wiesz, że kiedy dajesz innym miłość, czas, pomoc, to tak naprawdę sam otrzymujesz więcej? Jezus całe życie poświęcił na dawanie. Dawał swoje nauki, rozmnażał chleb, uzdrawiał chorych i opętanych, aż w końcu oddał samego siebie na krzyżu. I dlatego ja też chcę podzielić się czymś z Tobą. Pobierz teraz darmowy e-book 3 sekrety prawdziwej miłości i piękna, a znajdziesz w nim konkretne wskazówki prosto z Biblii, które pomogą Ci otworzyć serce na Bożą miłość. Link w opisie. A co możesz Ty dziś dać komuś innemu? Czas, uwagę, dobre słowo? Napisz w komentarzu: daję miłość i siejmy dobro razem. Kochać, przebaczać, dawać. Trzy słowa, które mogą zmienić świat. Trzy słowa, które mogą zmienić Ciebie. Co z nimi zrobisz? Kochać, przebaczać, dawać. Trzy słowa Jezusa, które zmieniają życie. Czy pozwolisz, by zmieniły także Twoje serce? Jeżeli ten film poruszył Cię, to kliknij łapkę w górę. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje Bożej miłości. Z Bożym błogosławieństwem.